Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj będzie filmik, recenzja bardzo ciekawej książki. No ale zanim przejdę do recenzji, to tylko powiem wam, że od przeszłego tygodnia mam uchodźców, mamę z synkiem z Ukrainy, z Donbasu, także nie mam za bardzo czasu, żeby przesiadywać na komputerze, bo muszę im skutecznie pomóc tutaj się zainstalować i oswoić w Polsce. I to sukcesywnie robimy. Jest o tyle dobrze, że oni są rosyjskojęzyczni, ja trochę rosyjski znam. Mam trochę czasu, mogę im pomóc. I to mnie cieszy i widzę, że ich też. No, dziś tam sobie pojechali zwiedzać tam swoje jakieś instytucje w Warszawie. Chcą się już powoli oswajać, usamodzielniać. Jeszcze jedna uwaga, bo tam pod niektórymi filmami pojawiły się komentarze sugerujące, że mój poziom intelektualny no, nie jest zbyt wysoki. No, jest to całkiem możliwe. No, najtrudniej jest się samemu oceniać, tak, bo albo się te oceny zawyża w euforii, albo jak się jest zdołowanym, to się zaniża. No. A ja się cieszę, że nigdy nie uważałem, że zjadłem wszystkie rozumy, nie uważam. I daj Boże, żebym nigdy mi się tak nie zrobiło. I tyle. Wracając do książki. Tytuł książki Wiedeń, 1683. Rok, który zdecydował o losach Europy. I ważne jest to, co napisał austriacki współczesny historyk Johannes Sachslehner. No dla nas to bitwa odsiecz wiedeńska to jest tak jakby bardzo ważna, gloryfikowana, bo to ostatnie takie wielkie zwycięstwo polskiego oręża, polskiej armii za czasów panowania naszych królów. Tu zresztą ten austriacki historyk też to docenia, też to podkreśla. I jest to jak gdyby ostatni okres, w którym ta Polska z demokracją szlachecką odgrywała jakąś jeszcze istotną rolę w Europie, w jakiejś polityce takiej szerszej. I dobrze wiemy, że jest to główną zasługą, jest to naszego króla Jana III Sobieskiego. Po jego śmierci już było tylko gorzej, gorzej, aż do rozbiorów. No, tu taka książka jest bardzo fajna. Ona jest jak dziennik napisana, także tam każdy dzień jest osobno opisany. Jest dużo ilustracji. Każdy dzień, dzień po dniu, od 1 stycznia do ostatniego dnia grudnia. Jest też dużo listów tam, na przykład naszego króla do swojej żony, tam Marii Kazimiery. No, a to ówczesny sułtan Mahmed IV.
Politycznie tam o co chodziło? No to taką bezpośrednią przyczyną tej wojny by było to, że austriaccy katolicy i węgierscy mocno prześladowali węgierskich protestantów, więzili ich, mordowali, sprzedawali jako jeńców, jako niewolników nawet do kolonii hiszpańskich, portugalskich. A u sułtana w Turcji, no, przynajmniej oficjalnie, była wolność wyznania. Więc przyszedł z pomocą tu i tam Węgrzy, tak zwani Kurucowie, zrobili powstanie najpierw, a potem przyszła wielka armia turecka i jeszcze oczywiście ich kuzyni Tatarzy przyjechali. No i to tam, no to powiem go tak, tam palili, mordowali, gwałcili żywe i już nieżywe kobiety, to tam nie będę opowiadał. Powiem tylko tak, teraz to co oglądamy w telewizji tam z wojny na Ukrainie, minęło 350 lat. Świat się w tych sprawach za bardzo nie rozwinął. Jest dalej tak samo. Niestety taka to przykra, przykra kontestacja tego, o czym przeczytałem. No oczywiście tu cesarz Habsburg Leopold tam też do końca za bardzo nie wierzył, że ci Turcy zaatakują. Jeszcze sobie jeździł na polowania tam tuż przed, no potem uciekł, no. I nie zgodzę się z historykami, no tutaj jest takie pokazane zdjęcie dywanu, tak wielka porta, no. O tym zaraz jeszcze powiem, bo też dowiedziałem się rzeczy, których wcześniej nie wiedziałem. Powiem tak, no, nieprawdą jest to, co nasi historycy głoszą, że gdyby Sobieski z naszymi polskimi wojskami nie przybył, to ci Niemcy by się wyratowali, bo by się nie wyratowali. Nie wyratowaliby się, bo przyszli tylko się bić z nimi ludzie za pieniądze. Bawarczycy, Sasi i z Nadrenii, tam katolicy. Wszyscy przyszli bić się za pieniądze. No. Czy pieniądze tam dzielili równo książęta między żołnierzy i siebie, to tego nie wiem. Nasz Sobieski też tak naprawdę przybył dlatego, że Austriacy zapłacili więcej niż Francuzi, bo Francuzi zaproponowali przez swego szpiega, znanego poetę tam Morsztyna, dużą sumę, żeby nie przystąpił do wojny, ale Austriacy przebili tą ofertę dwukrotnie i jeszcze sobie wykoncypował nasz król, że to korzystniej będzie dla nas Turków tam pognębić, bo wcześniej czy później przyjdą do nas i nas rozjadą, bo już próbowali rozjeżdżać, czy to sami, czy przez Tatarów, czy przez Siedmiogród, który też należał do sułtana. Więc zdecydował się, pomógł, udało się i fajnie. No. Przecież dużo, dużo regimentów, czyli pułków było zaciężnych, gdzie Polacy się tam bili pod sztandarami i chorągwiami niemieckimi za pieniądze niemieckie tam, czy to austriackie, czy saksońskie. A książę Lubomirski w ogóle tam najemników z Polski i z połowy Europy tam u siebie werbował za pieniądze.
Tak, to taka Polska, jak teraz dzisiaj tam na Ukrainie grupa Wagnera, to była grupa Lubomirskiego, tam to taka kontynuacja Lisowczyków, za pieniądze tam robili wojenną robotę. I to tyle. No, wygraliśmy, obroniliśmy się, to ostatnie dni tam chwały Królestwa Polskiego. Tu jeszcze o Turcji. No, bo tam Kara Mustafa, no to wysłał mu jedwabny sznur na koniec tam do Belgradu, tam właśnie sułtan kazał go tam udusić za to, że nieudolnie prowadził tą wojnę. Ale potem nie minęło kilka miesięcy i tak zwana Wielka Porta, o tu jest pokazana, taki tak wcześniej nazwana, u nas to był ten film Złote Stulecie i tak dalej. Wcześniej nazywało się to dywanem, potem nazywała się to Wielka Porta i to taki jak gdyby parlament turecki i też miał prawo i odwołał tego sułtana jako nieudolnego zarządcę całego imperium i tam jakiegoś krewniaka jego wyznaczył na jego miejsce, a ten tylko, że nie był ubity, tylko tam w jakimś tam pałacyku sobie spędził życie do śmierci ze swoimi ulubionymi tam nałożnicami z jego haremu. Taka kara. I ostatnie zdanie, bo tu też wyczytałem, bo od jakiegoś czasu tam jakieś wzmianki tam gdzieś się pojawiają, czy to w telewizji, radio, tam w internecie, o tak zwanych towarzyszach pancernych jako formacji naszej zbrojnej. I takie banialuki nawet po YouTubach też tam ludzie opowiadają, że to tam jacy kozacy, tam jacyś tam żadni kozacy. Ustalmy raz na zawsze, że jazda pancerna, która nazywała się między sobą towarzyszami pancernymi, to była kontynuacja rycerstwa ciężko zbrojnego, tylko zbroje płytowe, takie jak znamy tam spod Grunwaldu i tak dalej, zastąpili tam z takimi zbrojami łączonymi, a gdzie się dało, to kolczugę stosowali, bo była łatwiejsza w nałożeniu i wygodniejsza w użyciu i to tyle. I to była regularna polska ciężka jazda. No, husaria to była kontynuacja takiej jazdy nie lekkiej, takiej średniej. Lekka jazda to tam praktycznie tam nie miała żadnego tam opancerzenia. No, a taka jazda właśnie średnia, takie sobie nakładali sobie te tutaj blachy z przodu chociaż tak, no i jakieś hełmy i to z tego się rozwinęła husaria. Pierwsze oddziały husarskie to koniec XV wieku. Jeszcze te fantazyjne skrzydła sobie tam no, dla otuchy dodali i tak z tego powstała polska husaria. I to tyle tam. No, całej wojnie nie będę tam opowiadał tam z Turkami o odsieczy wiedeńskiej, bo kilka dni by Turcy wygrali. No to dobrze, że Jan III dojechał. To tylko dopowiem, że Wielkie Księstwo Litewskie Litwini, przecież tam też w głównej mierze Polacy tam rządzili, zarządzali. Tak się śpieszyli, że spotkali się dopiero na Słowacji z Janem III Sobieskim, jak już wracał spod Wiednia.
Ale to taka była kooperacja między Królestwem Polskim a Wielkim Księstwem Litewskim. To też był przyczynek do naszego upadku, że nie było synchronizacji tej władzy i tak dalej, i tak dalej. Dalej nie będę smucił, odsyłam wszystkich do książki, w ogóle do książek innych, do lektur, bo warto czytać. I nieprawdą też jest, jak niektórzy tam w komentarzach pod moimi filmikami sugerują, że w życiu tam książki chyba żadnej przeczytałem, bo staram się czytać chociaż jedną książkę na miesiąc, a książki czytam takie po kilkaset stron, także trochę to zabiera czasu. A w życiu to nie wiem, ile przeczytałem, kilkaset, kilka tysięcy, nie liczyłem. No. Może z tego tam niewiele zrozumiałem, może nie jestem zbyt elokwentny, może nie jestem zbyt wielkim erudytą, no ale co na to poradzę, no. Staram się jak mogę. Dzięki za oglądanie wszystkim, cześć.